Oj, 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 jakby się dawno nie widzieliśmy w tej grze. I w sumie nie brakowało mi tego wcale, ale wam z tego, co czytałem pod poprzednim odcinkiem, na pewno brakowało przychlasta. Przychlast numer 1 pobiegł gdzieś w prawo, bo widziałem typa i nie za bardzo wiem, gdzie mam się dostać,
The mine entrance is usually on the top floor.
więc jeszcze nie jesteśmy w tej całej kopalni i w niej nie byliśmy. Widzicie coś w ogóle? Nothing. Chociaż trochę. Jak wiecie, zaczęła się apokalipsa i bardzo możliwe, że będę krzyczał, bo pierwszy raz w życiu przeżywam apokalipsę. Ustawimy sobie kamerkę, sprawdzimy, ile mamy baterii. Uhuhu. Mamy bardzo mało baterii, więc w tym odcinku Szymon musi być szybki. No przykry debil biegł w tą stronę, więc on musi tutaj gdzieś być. No tu musi być, no. Nie ma innej opcji, musiał tu wejść. Aaaa! Jezus, na starcie już takie coś? Słyszeliście to? Pierdolę, chowam się. Kto to był? Ja tej gry nie rozumiem. Ja tej gry się boję. Ja jestem na tabletce teraz na uspokojenie. Jeszcze magnes zjadłem, żebym się nie bał. Czekajcie, ja chcę zobaczyć, gdzie on jest i kim on jest, bo się boję wyjść do niego. Mogę się tu nachylić? Z prawej strony słyszę, że ktoś coś przesuwa. Z lewej strony słyszę, że ktoś idzie. Szymon, to jest tylko gra komputerowa. Czego ty się boisz? Pizdo. A chętnie bym go zobaczył, nie? Wdepłem w łańcuch. Ale pizgo tam ten debil. I tu jest jakiś... Ale co on tu robi? Czekaj. Muszę teren obczaić. Wszędzie krew. Wy nie za wiele widzicie. Ja nie za bardzo mam baterię. Zajebiście po prostu. Zajebiście. Mhm. Może więcej takiej muzyki. Więcej. Dobra, słuchaj. Koleś, nieważne kim jesteś i czym jesteś, boję się ciebie. Chcę, aby się... Co? Jak czołgać się? Z jakiej racji mam się... O Jezus. Są dwa przejścia, słuchajcie, idę tu. Dobra, wiem, gdzie mam się czołgać chyba. Te drzwi będą zamknięte pewnie. Ale się cykam. Dobra, mam baterię. Weź tą baterię. Myślałem, że ktoś mi wyskoczy. Uff, dobra. Tak też myślałem, że zaryglowane.
Zaryglowane. Uff, Szymon, nie bój się, to jest tylko gra komputerowa. Dobra, widzę kartkę. Będzie dziwny dźwięk przy podbieraniu. Nie. Sutki mi się normalnie. Zostaw tą kurwa kartkę. Nie wiem, na kogo mogę tu trafić. Nie wiem. Nie wiem i to mnie przeraża. To mnie kurwa przeraża. Co to jest za ninja, ty? Mogę cię zobaczyć? To jest drzewko. I on się przeczołgał. Od kiedy oni się kurwa czołgają? Nie, on nie wyciągnie mnie z tego, on mnie nie widział tutaj, nie? On wszystko rozwala, słyszycie? Drzwi rozpierdolił. Jest bardzo możliwe, że drzwiami mi się uda tam wejść. Tylko jak ja mam go ominąć? Tu jest wyrwi drzew. Tu gdzieś był. Tu jest. Ej. Słuchajcie. Jak ją mogę ominąć? Dobra, z prawej strony, spierdolę go. Kurwa! Przemku, nie bój się! O, o. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę, nie wiem gdzie mam iść. Napiję się kawy. Ej, drogie dzieci. No, cieszę się, że już to się powoli kończy.
The mine entrance is usually on the top floor.
Dobra, teraz słuchajcie. No nic, no muszę wyjść. Słuchajcie, nie wiem, gdzie jest wyjście dokładnie. Nie wiem, ile mam czasu, ale bym chciał sprawdzić, czy nie ma tu jakiejś baterii, bo ja naprawdę potrzebuję bateryjki. Nie ma bandaża, nie ma nic. Schowałem się. No, co tu trzeba zrobić? Ja nie za bardzo wiem.
Jestem w za dużym szoku, wiecie? W za dużym szoku jestem. Popierdolone skurwysyny. Kajmo miś. Jakieś kółko tu przeleciało. Dobra, widzę, widzę, widzę. On jest za mną tej. Hop. Skurwysyn drzewko. Pierdolę zmieniać. Skurwiel. Dawaj, o tu idzie, dawaj, dawaj, dawaj. Szybko, puść, puść. Zajebiście. Bo zawsze chciałem tu być, nie? Zawsze. Czekaj, mogę sobie patrzeć w ogóle. Świetnie. Tak, tak bardzo mi zależało. On tu jest, widzicie? Tu. Ja tego nie przejdę, jak on tu jest. On mnie chyci. On mnie chyci. On mnie chyci za rękę. Skończy się to. Ja nie pójdę w tym, jak w tym burze, co jest. Ja nie pójdę w tą burzę, co tam jest. Nie ma opcji takiej. Nie, bo mnie chyci. Dobra, niech mnie chyci. No chyć mnie, no chyć. No chyć, no dali, cwaniaku, chodź. Chodź, no chyć mnie, no. Dobra, nie za bardzo wiem, co znowu mam robić, bo te koszmary to jest czarna magia. Te koszmary to jest czarna magia. Powiedzcie mi, że będę miał gdzieś tu rest baterii. Drzwi uchylone, no oczywiście. O, z nerwów mnie boli. Nie wiedziałem, że tak ciężko będzie mi się grało w tą grę. Dobra, Szymon. A naprawdę, tabletki wziąłem. Magnes, żebym się nie stresował. I rozluźnić mięśnie chciałem.
Niech nie wyskakuje mi, bo ja nie wiem, co to jest. Chłopaki są nieżywe. Czekaj, przełożę baterię. Widzicie to? To są same dziewczynki te moje koleżanki. Dobra, ja to nagram, bo to jest ważne. To od razu wiedziałem, że to trzeba nagrać. No bo to zawsze coś innego, nie? Nie jedna, tylko 50 na przykład powieszony. Brr, brr, brr. Tak robi kamera. Po co? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Dobra, słuchajcie. Tylko że one są wszystkie na dworze powieszone. Mogę jedną rzecz zobaczyć? Zimno. Dobra, jasno. I do Bozi idę. Ja do Bozi idę. Ja do Bozi. Ty! Bozia spadła! Nie, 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 nie. Nie zabijaj mnie. Błagam cię. Daj mi to przejść za pierwszym razem. Widziałem jakiś... Ej, jo zesrany. Dobra, otwieraj. Wchodzę tutaj. Co to jest? Ale się zesrałem. Kolejna kartka. Jest bateryjka? Nie ma. Dobra, Szymon, rób to szybko. Rób to, musisz to zrobić szybko. Ale kurwa jasno. Ale kurwa jasno. Ty! Kto to otworzył? Tu się coś stanie. No drzwi mi odkluczyli. Normalnie, kluczykiem. Library. Library, dawaj. Dawaj do library. Jestem w library. Dobra, widzę tam światło. I co mam zrobić? Co mam zrobić, się pytam. How the fucking hell I wydostać się must go. A mi boli, boli, nerwy, boli mnie. Dobra, kurwa, zrobię to. Brrr, brrr, brrr. Kaj mu iść? Oj, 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 kurwa. Ej, jest, jest typ. Jest typ! Gdzie on jest? Jest typ, jest typ, uważajcie. O kurwa, ona jest... Ale ta library jest wielka. Gdzie ja go widziałem? Le, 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 le. Nie, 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 nie. Nie wolno ci mi robić tego. Nie wolno ci mi tego robić. Odejdź mi, kurwo. Odejdź, ty szczunie jebany. Nie będziesz mi języka wtykał. O kurwa, zgubiłem się. Dobra, wyjdziesz, uda się. Uda się, on jest dopiero zaś tam. Dobra, Szymon, uda się. Bo on wolno idzie, on się nie śpieszy. O kurwa, gdzie ja mam wyjść? Ja w szoku. W labiryncie jestem jakimś, kurwa, książkowym. Odpocznij za chwilkę. Bo on też nie wie za bardzo, gdzie ty jesteś. Szymon, zgubiłeś go chyba. Dobra, nie, nie zgubiłeś, bo znowu pizgo basem. Kaj mu przejść.
Tu? Tu, patrz tu. Czołgaj się, czołgaj się. Na C. Na C się czołgamy. Dobra, patrz, patrz, patrz. Uda się. Koleś był. Ksiądz chyba. Czy ten woźny? Aaaa! Co mu zrobić? Spierdalam stąd. Ale wszystko... Drzewuś, drzewuś! Ej, jestem w realnym świecie już, dobra, spoko. Nienawidzę tych kurwa jebanych koszmarów. Kajo jestem. Co zapisywanie, gdzie mu iść? Dobra, umiem dodawać, czekaj. Tym żem przeszedł. Widzę stolik. Dobra, widzę wyjście. No pójdź. Ja pierdolę pojebane gówno. Czekaj. Bandaż tylko? Chuj tam. Skurwiele. Na dół iść? Czy jest jakiś sens w ogóle w tym? To jest kopalnia już? Czekaj.
The mine entrance is usually on the top floor.
Dobra, wiem. Dobra, zjeżdżam tam. Nawet się nie waż mnie jebnąć. Jest za mną. Skurwielu. I oto na szybko. On kogoś wpierdolił. Nie żyje. Na bank nie żyje. Koleś!
Kurwo ty! Jebany śmietnik. Tych drzewek się tak mocno nie boję, to jest dobre, to jest dobrze. Te drzewka są o wiele mniej straszne niż obśrupy. No gorzej jak już ich poczujesz, że masz ich za sobą. To jest wtedy problem, ale... Tam był, nie? Wjeżdżam tam od razu. Spierdalaj! Inny wybór. Dobra, nie trafię. No to są idioci. Czysty debil. Czysty debil. Ja nie wiem, co mam zrobić. Kaj mam iść. Spierdalaj. Nie za bardzo wiem, co mam zrobić. Kurwa, co mam zrobić tutaj? No. Agamem, agamem. Webom piramim. Suko. Tego się nie spodziewałem. Kurwiosz. Nie wiem, co kurwa mam zrobić. To jeszcze no, gdzieś tu mam iść? On gdzieś zeskoczył! Z lewej jest czy z prawej? Pojebany, on tu na czołgaczu idzie. Kurwa, nie wiem, gdzie on iść. Tu jest przejście. No kurwa, wypierdalaj!
Kurwa. No to świetnie się wybandażowałem. Dobra, zabij mnie, ty pajacu. Z główki mnie zabił. Co za skurwi... Gdzie mam iść, kurwa? Gdzie mam iść? On cały czas za mną, kurwa, chodzi. Gdzie ja mam, kurwa, iść? Się pytam, kurwa, gdzie mam iść? Ciekawe, czy mnie zobaczy. Dobra, raz mi zajebałeś. Chuj wie, czy on kwiczy, czy on godo? No tu jest. Widzę, widzę. Ko jak? Jak ja mam się tam dostać? Niech mi ktoś powie, jak ja mam się tam dostać. Za Chiny Ludowe nie wiem. No. Chodź, zajeb mi raz. Więc już nie. Nie za bardzo wiem, co mam zrobić. Jak mam tam, kurwa, wejść, się pytam. Dobra, zabij mnie, amfetamin, zabij mnie. Nie wiem, jak mam tam wejść. Za Chiny Ludowe nie wiem, jak mam się tam wspiąć. Bo tam było takie przejście, które na bank służy do wyjścia. Dobra, sro. Robimy tak. Może tu jest gdzieś wejście. Zamknij mordę. Brudasie, kurwa, fajfusie. Z jakiejś rury. Jak szybko! Co mam tu zrobić? Co ja mam tu zrobić, się pytam. Co ja mam tu zrobić?
Jebany brud spod paznokcia. Ja nie wiem, co mam tu zrobić. Widzę, że do góry są jakieś przejścia, ale jak ja mam tam się wdrapać? Za Chiny ludowe, nie wiem. Czekaj. Nie widziałem tego. Nie wiem, gdzie on jest. Widzę. Sam, kurwa, utkaj ten ryj. Kurwy! Rozgryzłem zagadkę. Skurwysyństwo. Tylko nie spadnij na głupi ryj, nie? Nie będziesz mnie gonił. Not this kurwa time. Ło, ja już cały czas na piździe jestem.
Kibel.
Be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little eyes, what you see. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little hands, what you do.
Ale wojna.
Oh, be careful, little hands, what you do. There's a father up above, and he's looking down in love.
Myślałem, że się ukryje. Dobra, jeszcze raz to samo. Muszę to jakoś inaczej załatwić. Czy on mnie musi... On mnie zawsze znajdzie, tak? Biegam do tego kibla i co teraz mam zrobić?
Oh, be careful, little eyes, what you see.
Niemożliwe, że od razu do moich drzwi podejdzie.
Oh, be careful, little eyes, what you see. There's a father up above.
Ej, ja nie wiem, co mam zrobić, kurwa. Nie wiem, co mam zrobić. To jest ten ksiądz pierdolony. To jest ten jebany ksiądz. I nie wiem, co mam zrobić. Dobra, tu są jakieś drzwi. Do góry. Ble, dziewczynka była.
You're not evil, Blake. You're just confused.
Zamknij ryj! Zamknij ryj!
You don't have to hide.
Muszę! Muszę, to są jaja, wiem. Przestań mnie, kurwa, ciotować wreszcie. Skurwiel. Nie, no ja to... Nigdy nie zrozumiem tej gry. Drogi widzu, więcej jutro najprawdopodobniej będzie zakończenie. Ja mam dość, po prostu... Nic nie rozumiem z tej gry. Nic nie rozumiem. 10 godzin przegrałem, nie rozumiem nic. Nothing. Nothing.